Cześć, nazywam się Maciej Maliński, jestem fizjoterapeutą i dzisiaj opowiem Wam o mięśniu gruszkowatym i nie tylko. Mięsień gruszkowaty jest to mały mięsień, który biegnie od kości krzyżowej do krętarza większego. W zależności od stopnia zgięcia w stawie biodrowym do siedemdziesięciu stopni rotuje udo na zewnątrz, natomiast powyżej do wewnątrz. Wspomaga on również ruch odwiedzenia i prostowania w stawie biodrowym. Dlaczego mięsień gruszkowaty jest tak ważny? Tak więc pod mięśniem gruszkowatym przebiega nerw kulszowy, który może zostać skompresowany i podrażniony, dając dolegliwości bólowe. Zdarza się nieczęsto, że nerw kulszowy przebiega przez ten mięsień, co zwiększa ryzyko podrażnienia. Często jest to jednak bardziej złożony problem. Ból zaczynający się w pośladku, promieniując do biodra bądź wzdłuż kończyny dolnej, może być wywołany innymi strukturami, mięśniami bądź więzadłami, które razem z mięśniem gruszkowatym podrażniać będą nerw kulszowy. Struktury te wywoływać mogą również bardzo podobne dolegliwości, niezwiązane z podrażnieniem nerwu. Na tą dolegliwość będzie składało się naprawdę wiele czynników. Skrócone mięśnie przez siedzący tryb życia, osłabione mięśnie na przykład pośladków i brak stabilizacji oraz zaburzone wzorce chodu i kompensacje w całym organizmie. Dolegliwości bólowe związane z mięśniem gruszkowatym i innymi strukturami mogą pojawiać się codziennie podczas pozycji siedzącej, pochylaniu się tułowia do przodu z wyprostowanymi nogami, czy też chodzeniu. Dlatego warto udać się szybko do fizjoterapeuty bądź lekarza, który dokładnie zdiagnozuje problem i oceni, czy dany nerw jest podrażniony. Jeżeli zaniedbamy tą dolegliwość, ból może rozwinąć się do takiego stopnia, że przestaniemy normalnie funkcjonować, a ból pojawiać się będzie w całej kończynie dolnej. W przypadku dolegliwości związanych z mięśniem gruszkowatym albo innych mięśni pośladków, Magda pokaże Wam, jak rozluźnić sobie je za pomocą piłeczki. Ok. Usiądź sobie. Mhm. Możesz sobie zgiąć obie nogi, dokładnie. Piłeczkę kładziemy sobie pod pośladek, dokładnie. Postaraj się usiąść na, na tej piłeczce i przechylić cały ciężar ciała, szukając punktu wrażliwego. Znalazłaś? Super, dobra. Teraz poczekaj, aż przestanie boleć. Ból nie powinien być za mocny. Powinnaś czuć go wyraźnie. Jeżeli zniknie, szukasz sobie kolejnego. W zależności od pozycji, prze-, przechylenia całego ciała czy zmiany pozycji piłeczki, możemy sobie znaleźć miejsca, które są wrażliwe, tym samym rozluźniając mięśnie pośladków.
Mhm. Połóż się na plecach. Wyprostuj sobie tą nogę tak, żeby leżała swobodnie na ziemi. Lewą ręką złap za prawe kolano, dokładnie. I teraz przyciągając po skosie, tak żeby nie odrywać odcinka lędźwiowego, znajdź pozycję, w której poczujesz rozciąganie. I teraz jakby pozycja zależy od Ciebie. Możesz to zrobić bardziej do boku, możesz to zrobić bardziej do siebie. Szukasz kombinacji ułożenia, w której poczujesz największe rozciąganie. Ok, czujesz? Super. Możesz właśnie położyć sobie rękę na piszczel, zwiększając rotację w stawie biodrowym, dzięki czemu rozciąganie może być mocniejsze. W tej pozycji utrzymujesz nogę około trzydziestu sekund. Chodzi o to, żeby nie było to za długo, ani za krótko. Możesz wrócić i to samo oczywiście możesz wykonać na drugiej nodze, ale pamiętamy, że najważniejsza jest noga, w której występują dolegliwości bólowe. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzu. Nie zapomnijcie również o polubieniu filmu i subskrypcji naszego kanału.